Spodziewaliśmy się takiej gry ze strony gospodarzy, ale w pierwszej połowie nie weszliśmy w ten mecz dobrze, zabrakło nam tej agresywności i zapłaciliśmy za to bardzo drogo.
Uh, good evening, ladies and gentlemen. Uh, welcome on the press conferences. After the match, uh, Legia Warsaw and uh, New Saints.
Saints.
Sorry. Uh, actually, we've been expecting you're gonna play hard in the f- first half, and we paid for it a lot.
Było kilku zawodników, że tak powiem, do zmiany w przerwie. Zdecydowałem się na te dwie, te dwie zmiany, bo między innymi to byli zawodnicy, którzy <clears throat> nie weszli w ten mecz, byli zbyt mało agresywni i potrzebowałem kogoś, kto, kto to wszystko uspokoi. Takim zawodnikiem na pewno i zrobił to był Dominik Furman i Kucharczyk też wniósł wiele ożywienia.
Um, I I think uh, the the players which been playing first of all, they they've been uh, not enough aggressive. That's that's why I decided to change two players, and I think that then uh, the game was more more offensive.
Zapraszam do zadawania pytań.
Okay, you can you can have questions now.
Kuba Chybalski, Gazeta Wyborcza. Panie trenerze, ten błąd, po którym rywale strzelili gola, popełniło dwóch piłkarzy, których znają się najlepiej. Kuba Wawrzyniak i Duszan Kuciak grali ze sobą cały poprzedni sezon. Jak, jak pan wytłumaczy taki, a, taki kiks?
Nie wiem, bo nie widziałem sytuacji z bliska. Mnie się wydaje, że Kuba chciał wybić piłkę i nie trafił w nią i to zmyliło Duszana. Ja tak z ławki widziałem. Nie wiem, nie wiem, czy nikt z nich nie dotknął piłki. Wydaje mi się, że Kuba dotknął piłkę i tym zmylił Duszana.
I jeszcze drugie pytanie. Co według pana było taką główną różnicą w grze Legii w drugiej połowie a pierwszej? Bo w pierwszej ten, tym zespołem kierował Helio Pinto. On właściwie po to został sprowadzony, żeby kierować zespołem.
Tak.
No i źle to wyglądało. W drugiej wyglądało dużo lepiej.
Helio Pinto, e, widać u niego braki fizyczne. E, nie jest to zawodnik do gry agresywnej, do gry kontaktowej, tylko właśnie do rozgrywania piłki, a dzisiaj taki mecz nie był. Zresztą Rado też miał z tym problemy i nie był, nie był sobą. Takie, takie mecze, takie sytuacje się zdarzają, chociaż ja uprzedzałem, <coughs> uprzedzałem przed meczem, że tak to spotkanie będzie wyglądało, stąd też wiele urywków, jakie mieliśmy do dyspozycji i ze spotkań Ligi Walijskiej, jak również z ostatniego ich spotkania W Champions League z ubiegłego roku, roku z Elfsborgiem. Tam właśnie to było widać, a przecież to praktycznie ta sama drużyna, co w ubiegłym roku.
Jesz-, jeszcze dopytam, gdyby pan teraz y, miał okazję po raz drugi złożyć y, skład na ten mecz, to znowu pan wystawił i, i Dosę, i tego Pinto, bo tych dwóch piłkarzy pan od dłuższego czasu mówi, że oni, że oni jednak nie mają.
Teraz to już jest po, teraz to już, teraz to już jest po herbacie. Yy, można, można sobie <clears throat> gdybać, bo wiemy dużo więcej po, po spotkaniu. Natomiast Pinto i Dosa nie nadrobią tego przygotowania fizycznego w, w codziennych treningach, tylko metodą gry spotkań. I oni muszą grać, bo jest to inna metoda, aby zawodnika dość szybko doprowadzić do odpowiedniego stanu fizycznego.
Pytania?
Um, what were your impressions of T N S?
No proszę. E, jakie było pańskie, jak, jaka jak przeciwna drużyna zrobiła pani wrażenie?
Jaka co?
E, jakie wrażenie zrobiła na panu przeciwna drużyna?
No powiem tak, że w pierwszej połowie nas wystraszyli na pewno troszeczkę swoją grą i wydawało się,
They scared them in the first half.
wydawało się, że, że to spotkanie będzie o wiele, wiele trudniejsze, natomiast zmiana sposobu naszej gry w drugiej połowie pozwoliła nam na odwrócenie sytuacji.
Like, uh, <laughs> like in the first half, they, they scared them, but in the, the other half, they've been uh, they changed the the way the, the play which Legia Warsaw been playing, so they they just confident then.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Thank you very much.
Dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.